Muzeum Archeologiczne w Poznaniu od lat prowadzi szeroko zakrojoną działalność edukacyjną. Przygotowywane przez naukowców lekcje muzealne, oprowadzania czy warsztaty są fantastyczną przygodą opowiadającą o historii w sposób przystępny. Na takie właśnie spotkanie wybrali się w czwartek półkoloniści z Domu Kultury Słońce.
Dzisiaj dzieciaki dowiedzą się na temat mumifikacji, tak, starożytnego Egiptu, troszkę legend starożytnego Egiptu, o tym, jak mumifikowano w dziejach, jak egiptolodzy badają dzisiejsze mumie i właśnie co się z tymi mumiami działo, tak, cały proces mumifikacji. Starsze dzieci na pewno na historii troszkę już słyszały, może oglądały jakieś filmy. Formuła jest zajęć taka, że właśnie dzieci się pyta i dzieciaki odpowiadają i oczywiście <laughs> różne padają idee na temat tej mumifikacji, troszkę z filmów, troszkę z kreskówek, nie do końca to jest <laughs> prawda, więc trzeba to oczywiście zweryfikować, ale dzieciaki dosyć dużo już wiedzą. No i tu mamy taką dziwną rzecz. Co to jest? Jak myślicie?
Do przeznaczenia Do balsamowania mumii?
Słucham. Słucham? No to jeszcze nie jest do balsamowania mumii. A co jest napisane? Słucham?
Do organów
Do organów to są te urny tutaj, zaraz będziemy je oglądać. Nie, nie, to jest mumia Vera. Co to jest mumia Vera? Stało to w każdej aptece, tak? W XIX-wiecznej aptece były takie dzbanuszki. I co tam było w środku? Uwaga, uwaga, sproszkowana mumia, tak? Bo w XIX wieku i w XVIII myślono, że mumia ma właściwości zdrowotne, tak? Przywozili te mumie, proszkowali je i robili z nich różne dziwne rzeczy. Co tu mamy na obrazku?
Farby.
Farby, tak? Dodawano do barwników sproszkowanej mumii, żeby ten pigment był bardziej trwalszy, tak? Czyli robiono farby właśnie z taką proszkiem z mumii, tak?
I się Magiczny proszek
A tu co mamy?
Jakiś piasek.
Magiczny proszek.
Piasek, a po prawej stronie?
Wiedźma.
Ej, coś mi się smaruje.
Czarownice, tak? Że ludzie właśnie też mieli takie różne dziwne wierzenia, różne takie zabobony i myśleli, że jak zrobią takie magiczne mikstury, tak? Które będą zawierać właśnie jakieś części mumii, no to to im da jakąś siłę, moc, zdrowie, tak? I też używali tych sproszkowanych mumii, które przywieźli z Egiptu, tak?
Pani archeolog opowiadała o poszczególnych etapach mumifikacji zwłok, symbolach i zwyczajach panujących w starożytnym Egipcie. Cały czas prowadziła dialog z dziećmi, podpytywała, wyjaśniała, dopowiadała.
Jak myślicie? No.
Do zszywania tych bandaży?
No, nie do strzywania, raczej do wyciągania czegoś.
Nie! Do przecinania tej mumii na 13 kawałków?
Nie, do wyciągania, tak, z tej mumii organów, tak, a konkretnie mózgu przez nos, tak? Teraz będziemy o tym mówić. A na górze jest mira, jest żywica i są te wszystkie wonne maści i olejki do balsamowania. Obmywano to ciało. Tak wygląda taki stół. On jest bardzo, bardzo duży, ma ponad 2 metry, kamienny, bardzo duży stół. To jest stół Tutenchamona, tak? Na tym stole był balsamowany król Tutenchamon.
I widzicie, że on jest taki właśnie też pochyły, więc najpierw trzeba było obmyć to ciało, tak? Potem tymi haczykami, no właśnie, wyciągano mózg przez nos, takie obrzydliwości, tak?
Jak?
Przecież mózg jest wielki.
No właśnie po kawałku, tak? Tak to się odbywało niestety. No musieli wyciągnąć ten mózg, tak?
Ale fajnie.
Bo uwaga, uwaga, wszystkie organy zostały wyciągane. Jedyny organ, tak? Jedyny organ, który wracał do mumii, to jest zbalsamowane serce, tak? A mózg wyciągali, no bo właśnie do niczego nie był potrzebny, więc wyciągali takimi haczykami.
Po części bardziej teoretycznej uczestnicy półkolonii zostali podzieleni na grupy. Każda musiała wykonać mumię. Zabawy było przy tym mnóstwo, zresztą zobaczcie Państwo sami. Dziewczyny, czego się dowiedziałyście na temat mumii starożytnego Egiptu tutaj w Muzeum Archeologicznym?
No ja się dowiedziałam tego, że ogólnie się najpierw trzeba jakoś nabalsamować to ciało, a później je no, do bandaża.
Bandażuje się je po prostu, tak?
Tak.
A ty czego się dowiedziałaś na temat mumii? Z czego one były? Kto był mumifikowany? Czy wszyscy byli mumifikowani dawniej, czy tylko na przykład faraonowie i jacyś wyjątkowi bogowie?
No inni też byli, mieli bandaże i te inne rzeczy, ale też tak dużo się też dowiedziałam.
A czy tylko ludzi mumifikowano, czy również zwierzaki?
Zwierzaki też.
Zwierzaki też.
A jakie zwierzęta tutaj były na zdjęciach pokazane, zmumifikowane, pamiętacie?
Koty?
Koty, krokodyle,
Lwy?
lwy i te ptaki takie.
Ibisy, tak? Święte ptaki egipskie. Dziewczynki, brałyście udział też w wielkiej akcji, by zostać mumią. Która z was była mumią?
Ja byłam.
Ja nie, ja...
Jakie to jest wrażenie, jak tak, przepraszam, jak tak was tymi bandażami obwiązywali? To było sympatyczne, czy takie jednak trochę, wiesz, taki dyskomfort czułaś, że nie możesz się ruszyć?
No właśnie był ten dyskomfort i było takie łaskotanie też trochę, jak tam odwijali i też trochę się nie udawało.
Mhm. Ciężkie zadanie jednym słowem, ale najważniejsze, żeby się starać i dobrze bawić chyba przy tym, co?
Tak.
Jesteście zadowolone z tej wizyty tutaj w muzeum?
Tak.
Tak.
O czym były zajęcia?
Co to jest mumifikacja, jakie zwierzęta się chowa w mumifikacji i bardzo wiele rzeczy.
No właśnie, jak się mumifikowało na przykład ciało człowieka? Co się wyjmowało? Coś się z tego ciała, czy nie? Jak to wyglądało?
Części ciała.
Czyli organy wewnętrzne wyjmowano, tak? A co zostawiano w mumii? Jaki jeden organ, pamiętacie?
Serce.
Tobie chyba było łatwiej zapamiętać, bo masz na bluzce, co? <laughs> Serce zostawało, bo uznawano, że to jest ten najważniejszy organ, tak? Dziewczyny, a potem jak już wyjęto te organy, to co się działo z takim ciałem? W co ono trafiało? I leżało tam aż 40 dni. Pamiętacie?
Wysól taką,
A czemu to leżenie w soli miało służyć?
że się dobrze zakonserwowało.
Czyli konserwowano w ten sposób ciało, ono się miało wysuszyć i potem dopiero wcierano te różne balsamy, tak?
Olejki.
Olejki.
Cześć.
Mhm. Dobrze. Oprócz tego potem była taka część praktyczna, gdzie w ruch poszły bandaże. Jak się bandażowało? Czy któraś z was była mumią?
Ja byłam mumią, było fajnie.
Też byłam mumią.
Jak się czułyście w roli mumii, kiedy były nogi skrępowane, ciężko było się poruszać? Jakie to wrażenie?
Nie wiem, jakoś dawałam radę, ale było fajnie, tylko że jednak gorąco.
To co, myślę, że zapamiętacie tą wizytę dzisiejszą w muzeum, co? Na całe lata.
Chyba tak.
Na pewno.
Kolejną atrakcją, jaka czekała na półkolonistów, była wizyta na ekspozycji Śmierć i życie w starożytnym Egipcie. Powstała ona dzięki współpracy z Muzeum Egipskim w Berlinie oraz Państwowym Muzeum Sztuki Egipskiej w Monachium. Inicjatorem jej stworzenia był wieloletni dyrektor muzeum, profesor Lech Krzyżaniak. Na wystawę składa się ponad 100 zabytków. Każdemu z nich mogli przyjrzeć się mali winogradzianie.
To jest wystawa Śmierć i życie w starożytnym Egipcie i pokazuje właśnie główne aspekty życia pozagrobowego, tak? Czyli wszystkie te przedmioty, które znajdowały się w grobowcu faraona. Można zobaczyć sarkofagi, mumie zwierząt, różne przedmioty życia codziennego, no i mnóstwo, mnóstwo biżuterii, różnych ozdob i wszystkich tych rzeczy, które wkładano do sarkofagu, również papirusy i inne rzeczy związane właśnie z tą życiem po śmierci.
Po zwiedzeniu ekspozycji dzieci powróciły do Domu Kultury Słońce.